Powinniśmy twarz Piotrka zrobić. Nas nie dogoniec, nas nie dogoniec. Ojej, ojej, ojej! Co ci się stało?
Nic mi nie jest.
Na pewno?
Idź do niego.
Dobra. Tobie? Żyjesz? Żyjesz?
Tak, tak, żyję, żyję.
Wszystko w porządku? Coś ci dolega?
On tu ciągle jest. Słyszę go krzyczy.
Kto? Kto?
Coś ciągle czuję.
Co czujesz? Ja nic nie czuję.
No, to gówno, na którym stoisz.
Ojej, rzeczywiście. Здравствуйте, towarzysze. Меня зовут Anna Duńkowa. Jak wam na imię, towarzysze?
Na polski mogliśmy wyprosić.
No, jak macie na imię?
Zagrodnikow.
Miło mi. A towarzysz?
Pawłow towarzysz.
Miło mi.
Rosyjski wyborowy.
Gdzie my jesteśmy?
Pod Zduńską Wolą.
Ale co tutaj się stało?
Kawola? Była jakaś taka walka. Coś tu się działo jakiś rok temu. Tu leżałem cały czas przez
Nie
Ale
długi okres.
słuchaj.
gdzie tu, co tu się stało, no?
No, był coś taki jeden, coś tu taki był. Prawda? To...
Nie słuchaj go, całkiem wypadek miał to.
Był! Ja wiem, co tu widziałem. Widziałem widzę
Ale...
Widziałem.
Spokojnie, spokojnie. Jest ich wiele tu.
Gdzie by się
Ja go znam, to jest jeden z którzy występują tutaj od wielu lat. Ale tak przecież, prawda? Może zajdźmy do lasu.
To idźmy.
Dobra. Słuchajcie, towarzyszu, niech żyje nasz towarzysz Hitler, Stalin i wszyscy wielcy Włodowie.
Niech żyje. Co tak pan siedzicie sobie tak dziwnie?
Drzewo rąbię,
Po co?
bo jestem pustelnikiem.
Ja też kiedyś byłem pustelnikiem.
I rąbałeś drzewo?
Krzaki rąbałem. Potem je paliłem tam daleko. Bawiłem się, że to jest po prostu obóz koncentracyjny dla tych pierdolonych kurwa Niemców. Wyjebać ci! Jebać ci! Samobójstwo może. Nie! Może ja tak skończę. Idziemy.
Jakiś dziwny był.
Dobra, kończy się.
Przestańmy chwilę, gorąco mi.
Może być.
Podtrzymajcie, towarzyszy, broń.
Trzymaj to. Gorąco. Może wino?
Gorąco, gorąco.
Nie. No.
Ach, duszno, duszno. O, słabo mi. O!
Nie no, żyje.
Chyba zemdlała po prostu.
No też mi się tak wydaje. To tam docuci się kiedyś.
Tak, reszta i docuci. Armia przyjdzie, wiele pułków tu przejdzie przecież prawdopodobnie.
Dobra, to idziemy dalej.
Tak. Zobacz, to on! Wiedziałem, że kiedyś przyjdzie po prostu, wiedziałem! Ty, jest drugi!
Ty! Kurkowa jest!
Dobry jest! No, tak, tak! Nie, nie idź! Albo idź.
Ty gnida!
No idź sobie. Może uratujemy ją.
To oni, patrz, idziemy!
Dawaj, to zwykle wieśniak. Cześć, tak.
Ale mogą być niebezpieczni.
Strzelaj! Czekaj, czekaj, czekaj.
Odsuń się.
Jest taki wiele. Ale coś za coś. Coś za coś. Informacja i jarzębina. Dużo tego, dużo tego. Ale informacja jest jedna. Gdzie była taka kobieta przebrana za niemiecką, porwali ich Niemcy. To był dowcip, to był dowcip. A Niemcy porwali kobietę. Kobieta! Gdzie była kobieta? Przychodziła. Takim mężczyzną. Tam była, tak?
Idziemy.
Mówię, że tam poszła. No to idziemy.
To idziemy.
To ona, patrz, musimy jej pomóc, chodź.
Ja już chyba tego nie zniosę po prostu.
Nie! Pomszczę ich.